Cześć, dzień dobry, kochani. Dzisiaj wskakuję dla, do Was z ninja trickiem. Takim rodzicielskim ninja trickiem, który może tak naprawdę pomóc nam. Pomóc nam z naszym samopoczuciem. Bo bądźmy szczerzy, mamy takie chwile, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy mamy dość. A ja mam takie zdanie, które w tych właśnie chwilach trochę pomaga mi docenić i po prostu poczuć się lepiej. Cześć, ja nazywam się Sonia Nieradzik, jestem coachem rodzin i trenerką od emocji i zapraszam Cię do grona Ninja Rodziców na misję Szczęśliwa Rodzina. Kiedyś rozmawiałam z moją przyjaciółką i tutaj z tego miejsca Mirela, wielki buziak dla Ciebie. I śmiałyśmy się z różnych historii, bo moje dzieci akurat teraz były chore, byłam zmęczona, już miałam dość. I ona właśnie opowiadała mi, jak to niedawno siedziała ze swoimi dziećmi, bo jedno z tych dzieci miało ospę z ogromną gorączką, drugie miało grypę żołądkową i ona już taka, wiecie, wymęczona, <laughs> w złym stanie emocjonalnym, tak, te dzieci gdzieś tutaj wymiotujące, kaszlące, wiecie, z gorączką, tak. I ona siedzi już taka, wiecie, na, na skraju wyczerpania, z płaczem właśnie mi mówi, siedzę i sobie wtedy mówię, no tak, kiedyś będę za tym tęsknić. I powiem Wam, uśmiałyśmy się wtedy co niemiara i do dziś śmiejemy się z tego bardzo często, ale powiem Wam, że to zdanie, kiedyś będę za tym tęsknić, jest ze mną od tamtego czasu bardzo często. I jest takim zdaniem, które nieraz mnie, wiecie, tak powiedzmy zmotywowało, sprawiło, że poczułam się lepiej. Taką, jest dla mnie taką pozytywną afirmacją, która dodaje mi sił. No bo bądźmy szczerzy, no każdy z nas ma takie chwile, kiedy ma już dość, jest zmęczony, już mu się nie chce, tak? Nie chce nam się odrabiać zadania domowego z naszymi dziećmi. Nie chce nam się siedzieć i czytać kolejnej książki. Nie chce nam się, nie wiem, siedzieć z tym chorym dzieckiem już w domu, bo mamy tyle rzeczy do ogarnięcia, tak? I już byśmy coś porobili, a trzeba z tym dzieckiem siedzieć. Są momenty, kiedy nam się prawdziwie nie chce. I ja tych momentów też miewam sporo. I właśnie to zdanie. To zdanie pomaga mi w pierwszej chwili, w pierwszym momencie po prostu poprawia mi humor. I też poprawia, pomaga mi dostrzec w tej danej chwili tą, docenić tą daną chwilę. Pomaga mi znaleźć to dobro, to piękno w tej danej sytuacji. I nawet ostatnio był taki, taki moment, kiedy już byłam strasznie zmęczona. Już mi się nie chciało. Ale no, wzruszam się. Moja młodsza córka przyszła do mnie. Już nie jest taka mała. Nie umiała zasnąć, źle się czuła, była, wiecie, rozpłakana, nie szło z nią porozmawiać. Widać, że jest po prostu zmęczona, źle się czuje, ale przez to po prostu jest i płaczliwa, i drażliwa, i, i była strasznie taka, wiecie, nieznośna tego dnia. <laughs> Było ciężko po prostu. I byłam już bardzo zmęczona. I w pewnym momencie jakby ona usiadła i przytuliła się do mnie. O, sklejam się. Nie wiem, czy słyszycie. Um, Usiadła na mnie i po prostu po chwili zasnęła. I to był taki moment, kiedy siedziałam i właśnie sobie myślałam, patrzcie, już za tym tęsknię. Bo już jest dużo, już dawno tak nie było, że zasypiała na mnie. Kiedyś to było takie normalne. Po prostu siadała, kładła się i zasypiała. I dawno tego nie było. I pamiętam, długo jej nie odnosiłam. Długo siedziałam z nią na moich kolanach, głaskałam ją i bardzo mocno nacieszyłam się tym momentem, bo właśnie sobie pomyślałam, no kiedyś będę za tym tęsknić. Ale są te, te słowa pomagają mi właśnie również w tych momentach, kiedy już mi się nie chce <laughs> słuchać historii o tym, co działo się w szkole u mojego dziecka, bo sama jestem zmęczona, ale wiem i pójdę, bo wiem, że to jest wyjątkowy czas i kiedyś będę za nim tęsknić. I chyba powie Wam to każdy rodzic dorosłego dziecka, nie? Że tęskni za tymi chwilami, kiedy, wiecie, spacerowało z dzieciaczkiem za rączkę, tak? Kiedy razem gdzieś malowali, brakuje wspólnego jeżdżenia na rowerze, tak? Czy wspólnych wygłupów. No tylko to za tym zaczynamy tęsknić zazwyczaj właśnie po czasie. A w tej danej chwili e, czasem nam się nie chce i mamy dość. I żeby było jasne, to też jest okej. To nie chodzi o to, żeby się zmuszać, żeby na siłę, mimo braku sił, mimo braku chęci i tak iść i, i być, wiecie, wbrew sobie bardzo mocno, bo ważne jest dbanie o siebie, o swoje granice. Jednak mi bardzo często to zdanie, kiedyś będę za tym tęsknić, po prostu dodawało sił, dawało kopniaka, a przede wszystkim odwracało moje patrzenie na sytuację. Czyli zaczęłam doceniać tą chwilę, widzieć w niej to, co tak naprawdę piękne i, i bardziej tą chwilą się cieszyć. I właśnie ostatnio rozmawiałam z koleżanką, która została z dzieckiem w domu. I powiedziała, no wiesz jak to jest, no ona nie chciała iść, jest też rozdrażniona, bo jest chora i jestem z nią w domu, no nie jest łatwo, nie? I właśnie tak siedziałyśmy, powiedziałam jej tą historię mojej koleżanki, jak, <laughs> jak z tym dwójkiem, dwójką chorych dzieci właśnie siedziała i mówiła sobie, kiedyś będę za tym tęsknić. I, i właśnie ta koleżanka powiedziała, wiesz co, Sonia, dziękuję. Tego właśnie teraz potrzebowałam, bo docenię ten dzień dużo bardziej niż, niż na początku. Więc mam nadzieję, że i Wy zapiszecie sobie to zdanie. Kiedyś będę za tym tęsknić. I, i w tych trudnych chwilach możecie sobie powiedzieć, bo do, mi przynajmniej nieraz dodało sił, mi nieraz pozwoliło docenić te chwile z moimi dziećmi i być bardziej tu i teraz z nimi, bawiąc się, ciesząc tym, co mamy. Więc kochani drodzy rodzice, dajcie znać, czy już macie takie rzeczy, za którymi tęsknicie, za tym, jakie wasze dzieci były małe, czego wam już brakuje. Albo czy macie jeszcze jakieś inne zdania, które właśnie was wyciągają z tych ciężkich chwil i dodają jeszcze jednego zastrzyku energii. A jeśli ten filmik był dla was pomocny, Stawcie też serduszko w komentarzu. Będzie to dla mnie bardzo miłe. I na koniec, kochani rodzice, staracie się najlepiej, jak potraficie. Jesteście naprawdę cudownymi rodzicami i wielkie brawa Wam za to. Całuję Was bardzo serdecznie.